Nie?
Kogo?
No, Kacper i Paweł, i Pawcia.
Z dupy?
No a nie?
Z czego ich wyjebałem niby?
No a nie, kurwa, chłopie.
Z czego ich wyjebałem?
Nie rozśmieszaj mnie. A ciekawe, a dzięki komu banana pylu wyłapali?
Zbanowałem ich na TS-ie, a oni mi rozbrali gang.
No właśnie.
No, ciekawe, bo ja nie wiem dzięki komu.
No, <laughs> kurwa nie.
No to mi powiedz, no dawaj dzięki komu.
Wcale.
No ja na przykład nie wiem, więc mi powiedz czemu.
Mhm.
Bo na przykład Kaspus i Pawcio nie uważają, że to przeze mnie dostali bana. Więc ty utkaj łeb i nie mów, że to przeze mnie.
No jakoś ze mną jak gadali.
No to sobie pogadaj z nimi, kurwa, nie moja wina, że cię okłamują.
No jakoś ze mną jak gadali. No to se z nimi gadałem.
No to fajnie, że z nimi gadałeś.
Dobra, by the way, druga sprawa, chłopie, kupujesz hajs za PSC i się uśmiejasz z innych.
Oczywiście, moi drodzy, już od ostatniej audycji wszystko będzie nagrywane.
No to co, chłopie, nie mam o czym gadać.
Z kogo się śmiałem?
No a nie.
Z czego się śmiałem?
No a nie, kupiłeś, chłopie, coś za PSC i zaraz od razu o jakieś panty.
Zostanie wstawione na forum PYLife i oczywiście dział Radio K39.
Pan na wsi. Passat wtedy i.
Czy ja mówiłem, że co? Cześć.
Dobra, kurwa, nie chcę mi się z tą gadać.
Tak, ciekawe, dla Kosy 231.
No okej.
Ej, co? Ej, co? Co on gadał na radiu? Bo